Cześć, witajcie. Jak wiecie, żeby dostać pracę w Polsce, trzeba mieć znajomości. Dobrą pracę dostać, prawda? Dobrą pracę trzeba mieć znajomości. Ja takiej znajomości nie miałem, więc miałem dwie opcje do wyboru. Gówniana praca w Polsce lub gówniana praca za granicą. Dlaczego gówniana praca w Polsce? Bo jak się nie ma znajomości, to się dostaje gównianą pracę, której nikt nie chce wykonywać. No i ja taką pracę musiałem wykonywać. Dlaczego gówniana praca za granicą? Bo jak się jedzie się za granicę, robi się najgorsze roboty, których nie chcą wykonywać tutejsi. Także wybrałem gównianą pracę za granicą, ale ona przyniosła mi owoce. Także mam mieszkanie, mam y, pieniążki na normalne życie i mimo tego, że y, późno się zdecydowałem, bo wyjechałem za granicę w wieku trzydziestu trzech lat, jednak udało mi się coś, coś zyskać, coś, czegoś się dorobić, że tak powiem, mieszkania, e, innych rzeczy, chociaż to mieszkanie jest, e, że tak powiem, socjalne, ale, ale to nic, ale ono jest moje. Ja tu mieszkam, mieszkam tak długo, ile chcę. Także druga opcja była dobra, a jak wiemy, jak się nie ma wujków, ciotek i pociotek w Polsce, to się do pracy dobrej nie dostanie, także można o tym zapomnieć. <laughs> Taki był mój wybór. No wybór chyba słuszny, bo teraz sobie żyję normalnie i bez stresu, bez alkoholu. A gdybym pracował w Polsce na gównianą pracę, to byłaby to praca na budowie za alkohol, bo jak to pracownicy pracują za alkohol, pracują, piją, po, po pracy też piją i tak pracują za alkohol, a ja tak bym nie pracował, bo jednak się szanuję i, i, i mam trochę wartości pewnych, które mi nie pozwalają na takie rzeczy. No, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, tyle wam chciałem powiedzieć. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba i możecie zadawać pytania pod filmem, jeżeli chcecie. Trzymajcie się, cześć.